Witajcie w kolejnym odcinku UFO Historii. A dzisiaj sensacyjne doniesienia zza oceanu. Otóż grupa MUFON, prawdopodobnie najliczniejsza i najbardziej znana cywilna grupa ufologiczna na świecie, zapowiedziała na 13 lipca zaprezentowanie sensacyjnych próbek nieznanego, a może nawet nieludzkiego pochodzenia, które zostały im przekazane, uwaga, z Rosji. Materiał i ustalenia na jego temat mają zostać zaprezentowane na sympozjum MUFON-u, a sprawa ma być naprawdę dużego kalibru, bo w grę wchodzi kolejny dowód i to już taki mocny, według oczywiście MUFON-u, na obecność na Ziemi istot nieludzkich. Tyle, że po kilku dniach ta sprawa przybrała bardzo, ale to bardzo dziwny obrót. Jaki? O tym za chwilę. Czy badaczom MUFON-u rzeczywiście udało się wejść w posiadanie próbki materiału, którą wytworzyła pozaziemska cywilizacja? Kim może być tajemniczy rosyjski łącznik, który dostarczył ten materiał? I jakimi innymi sensacyjnymi uwagami podzielili się w specjalnym oświadczeniu prasowym amerykańscy badacze? O tym w dzisiejszym odcinku UFO Historii. Ale zanim przejdziemy do konkretów, to przypominam o linku do Patronite'a i do naszych platform dyskusyjnych. Jeżeli się chcecie wymienić poglądami, komentarzami z innymi członkami społeczności kanału UFO Historie, to zajrzyjcie na Discorda, także na naszą grupę na FB. Przypominam też o adresie kontaktowym i o playlistach tematycznych. Kliknijcie w dzwoneczek, jeżeli jesteście nowymi użytkownikami. Natomiast odnośniki do większości miejsc, o których wspomniałem, znajdziecie poniżej. Szanowni Państwo, 18 czerwca 2024 roku Mutual UFO Network, czyli MUFON, wydał oświadczenie prasowe mówiące, że 13 lipca bieżącego roku odbędzie się najważniejsza prezentacja w dziejach tejże organizacji. Będzie ona dotyczyć, cytuję, materiałów z UAP, które dostarczył Amerykanom anonimowy nadawca z Rosji. MUFON informuje również, i tutaj zacytuję: testy w rosyjskich laboratoriach potwierdzone przez własne laboratorium MUFON-u wskazują, że jest to materiał nieznanego pochodzenia. Podczas gdy niemal każdą materię można zidentyfikować przez jej skład pierwiastkowy, nieznane kombinacje oraz stosunki izotopów w badanym materiale wskazują na tajemnicze pochodzenie próbek. W tym konkretnym przypadku 90% próbki materiału wykonane jest z materii, której laboratoria nie były w stanie zidentyfikować. Koniec cytatu. Oświadczenie prasowe dodaje, że ta historia jest tym bardziej przekonująca ponoć, ponieważ w trakcie próby przesyłki części tego materiału na dodatkowe badania, ale już na terenie Stanów Zjednoczonych, doszło do tajemniczej kradzieży. Zaginęły jakieś tam materiały, jakieś próbki, kamery monitoringu, które mogłyby pomóc w ustaleniu winowajcy, zostały o dziwo w trakcie tego napadu odwrócone w kierunku ściany, chociaż jak twierdzi MUFON, pracownicy pocztowi zarzekają się, że dostarczyli tą paczkę z próbką. Także doszło tutaj, jak widzicie, do jakiejś akcji tajemniczych sił, akcji niewidzialnej ręki. Cytuję dalej, co nam powiedział MUFON w oświadczeniu prasowym z 18 czerwca. To typowe postępowanie z materiałami tego rodzaju. Uważamy, że zostały one umyślnie przejęte przez kogoś, kto był w stanie włamać się do skrzynki pocztowej, a wszystko po to, by uniemożliwić dalsze testy. Kto tego dokonał, nie wiadomo. To powiedział dyrektor wspomnianej organizacji do spraw mediów Ron James. James dodaje, że wnioski, które zostaną przedstawione na wspomnianym sympozjum, a ono się odbędzie w dniach 11-14 lipca 2024, będą, cytuję, najważniejszym w tym roku wydarzeniem związanym z UFO. Badacz też dodaje, uwaga, posiadamy materiały fizyczne i więcej dowodów na istnienie nieludzkiej technologii. No to już są bardzo duże słowa, bardzo daleko idące deklaracje. James też twierdzi, że prezentacja, jaka zostanie przedstawiona, będzie znaczącym krokiem naprzód w badaniach nad UFO. I to jest w zasadzie wszystko, co wiedzieliśmy po 18 czerwca. Reszty mieliśmy się dowiedzieć w lipcu. To oświadczenie prasowe jeszcze wspomina na koniec, że MUFON to organizacja zajmująca się naukowymi badaniami nad UFO, nad UAP-ami dla dobra ludzkości i takie tam. O tym dwa słowa to se powiemy na końcu, jak to naprawdę jest. Natomiast, drodzy Państwo, 21 czerwca ze strony MUFON-u pojawiły się nowe informacje i to takie dość, dość zaskakujące dotyczące pochodzenia tej próbki, ale o tym za chwilę. Dobrze, zastanówmy się jeszcze raz nad tym, co właśnie usłyszeliśmy od MUFON-u. Mają próbkę jakiegoś materiału pochodzenia prawdopodobnie niezidentyfikowanego i nie zawahają się użyć tej próbki, by zmienić status quo w ufologii, a może nawet w nauce. Czy to będzie przełom? No, zobaczymy. Zobaczymy i to dosłownie, bo ze wspomnianej konferencji MUFON ma prowadzić streaming online, oczywiście pewnie nie za darmo, ale no co dzisiaj jest za darmo.
Przyjrzyjmy się jednak szczegółom, które możemy wyczytać gdzieś między wierszami. Po pierwsze, jaka jest natura tych próbek? No, z oświadczenia wynika, że to chyba jest jakieś ciało stałe, zapewne w ilości więcej niż jeden egzemplarz. Czy będzie to jakiś metal? No, niewykluczone. Jeżeli idzie o tak zwane UFO materiały, egzotyczne materiały, tak zwane fragmenty czy próbki powiązane, łączone z obiektami UFO, to najczęściej były to właśnie jakieś mniejsze czy większe fragmenty metalu. Chociaż oczywiście były też wyjątki i pojawiały się próbki nie metali na przykład, ale też innego rodzaju materii, na przykład anielskich włosów. Czym one są, to kiedyś sobie powiemy. W każdym razie ten materiał, który jest w posiadaniu MUFON-u, ma być wyjątkowy pod względem składu izotopowego, ale skład tychże próbek tego materiału poznano zaledwie w 10%. Pozostała część to nie wiadomo co. No skąd ta pewność, że to nie wiadomo co? No też w sumie początkowo nie było wiadomo, bo wstępnie nie podano żadnych informacji na temat metod badawczych, jakie zastosowano. Ba, nie powiedziano nam nawet, jakie te próbki są. Druga sprawa, drodzy Państwo, kraj pochodzenia. I to wzbudza sporo emocji. No kim jest tajemniczy rosyjski nadawca? Skąd w ogóle wziął próbkę? Czy ona pochodzi z miejsca katastrofy UAP-a? Czy wpadła w jego ręce w inny sposób, w jego, w jej, bo nie wiemy, kto to jest. No, tu nam się trochę wyjaśniło. Ale wreszcie ostatnie pytanie, czy ów tajemniczy badacz z Rosji jest postacią wiarygodną, czy raczej dezinformatorem? W jaki sposób się skontaktował z MUFON-em? W jaki sposób przekazano próbki? Czyżby znowu pocztą? Znaczy MUFON wysyła w liście takie super tajne materiały, które mogą zmienić bieg dziejów? No, sami się do tego przyznali. Czy w takim przypadku no, nie doszło na przykład do jakiegoś zanieczyszczenia tych próbek? No, pytań się pojawiło multum po 18 czerwca. No ale wiele osób zwróciło najpierw uwagę na to, że materiał pochodzi z Rosji. Wiele osób, czyli mówię o komentarzach w internecie, na różnego rodzaju portalach, gdzie się ta informacja pojawiła. Trochę dzięki temu, że wspomniano o Rosji, ten kraj został włączony w dyskusję o UAP-ach, bo jak wiemy, Rosja to przynajmniej teraz istna terra incognita, jeżeli idzie o UFO. Osobiście wstępnie miałem nadzieję, że będziemy mieli do czynienia z naprawdę fajną historią, fajnym materiałem. Pojawiły się też w mojej głowie pewne tropy. Skąd ten materiał mógłby pochodzić i co to może być. O tym za chwilkę. Bo szczerze mówiąc, po tym co usłyszeliśmy od MUFON-u, no to okazało się, że to mogą, ale nie muszą być nowe znaleziska. Prawda okazała się oczywiście zupełnie inna, ale poczekajcie jeszcze sekundkę, zaraz się to wszystko wyjaśni.
Kolejna sprawa, która wynikała z tego oświadczenia MUFON-u, to kradzież materiału na poczcie. MUFON twierdzi, że materiał przybył z Rosji, ale został podkradziony, przynajmniej jego część, na poczcie w Stanach Zjednoczonych. Zatem służby nie przechwyciły tego cudownego materiału kosmicznego pochodzenia w drodze z Rosji, tylko na poczcie. No dobrze, wątek konspiracyjno-tajemniczy w takiej historii dodaje tylko kolorytu. Ale czy owe próbki rzeczywiście zmienią oblicze ufologii? Czy naprawdę będziemy świadkami przełomu, jakiego jeszcze nie było? Tak naprawdę to zobaczymy 13 lipca. Co prawda od początku się wydawało, że pompowany jest balonik oczekiwań, by MUFON sprzedał jak najwięcej subskrypcji online na tą konferencję, ale też od początku samego, od 18 czerwca, wiadomo też było, że oni bardzo dużo ryzykują, wysuwając tego rodzaju twierdzenia. I kto wie, czy nie poszli o krok za daleko. Zatem wiemy, co obiecują. To już powiedzieliśmy. Przejdźmy teraz do bardzo, bardzo krótkiego przeglądu zagadnienia pod tytułem UFO metale czy materiały z UAP. No bo to nie jest pierwszy raz, kiedy ktoś mówi, że posiada jakiś fragment metalu pochodzący z nieznanego obiektu latającego. Ten temat był poruszany na przestrzeni lat i to regularnie. Regularnie się też do niego wraca. Jeżeli pamiętacie taką postać jak Tom DeLonge, muzyk to jest i założyciel Akademii To The Stars, która była takim bardzo prężnym ośrodkiem, to ten DeLonge miał nabyć w 2019 roku od Lindy Moulton Howe fragmenty metalu pochodzące rzekomo z zaawansowanego obiektu latającego. W tamtym przypadku Toma DeLonga i jego egzotycznego metalu pojawiły się informacje, że to jest ogólnie rzecz biorąc materiał nieznany, jakiś stop metali, który nigdy nie był stosowany zarówno w lotnictwie cywilnym, jak i wojskowym, przynajmniej tym oficjalnym. Innymi słowy, nie wiadomo było, co to jest, ale wiadomo było, że nikt formalnie takiego materiału nie używał do budowania samolotów. Ale to nie wszystko, to nie był jedyny przypadek. Takie próbki, fragmenty UAP-ów miały być przez amerykańskie służby zbierane i składowane potajemnie w Las Vegas. Okazało się potem, że na zlecenie rządu na przełomie pierwszej i drugiej dekady obecnego wieku analizowaniem danych związanych z UAP-ami, a także tych próbek, zajmowała się firma Roberta Bigelowa, tak tego miliardera od rancza Skinwalkera. Dowiedzieliśmy się od powiązanego z Bigelowem naukowca Hala Puthoffa, że tym egzotycznym materiałom się przyglądano i je analizowano. W 2018 roku Puthoff mówił, że to są bardzo, bardzo kompleksowe materiały składające się z warstw, które nadają tym metalom, nadają tym stopom niezwykłe właściwości. Ale o próbkach materiałów, które mogły zostać wytworzone przez tak zwaną nieludzką inteligencję, mówili też inni, na przykład dr Avi Loeb, który, jak pamiętamy, w roku 2023 opublikował wyniki badań nad sferulami wyciągniętymi z dna Pacyfiku, które miały być fragmentem jakiegoś nieziemskiego obiektu. O materiałach egzotycznych, ale o charakterze biologicznym mówił też przecież David Grusch. Zatem owe egzotyczne metale, czy jak się niekiedy je nazywa, metamateriały, otacza mrok kontrowersji, niepewności i domniemań. Tak samo jest zresztą na przykład z rzekomymi implantami obcych. Ale o tym temacie sobie kiedyś powiemy szerzej i jednym i drugim. Wróćmy do tych tajemniczych próbek, które ma pokazać MUFON. Ja przypomnę, że te materiały mają pochodzić z Rosji. Z Rosji nie udało się ich zidentyfikować tam, nie udało się ich zidentyfikować w Stanach Zjednoczonych i potem się tym, jak mówi MUFON, zainteresowały służby. Kiedy MUFON ogłosił te rewelacje, pojawiły się pytania, czy grupa przypadkiem nie pokaże znalezisk z dwóch dobrze znanych przypadków, z dwóch dobrze znanych miejsc, przynajmniej dwóch. Wiele dekad temu na terenie Rosji, wcześniej ZSRR, odnaleziono bardzo ciekawy materiał nieznanego pochodzenia. W obu przypadkach to były artefakty. W jednym przypadku były to liczne obiekty w całości, dobrze zachowane, w drugim przypadku szczątki. Wielu z Was się może domyślać, o co chodzi. Już, jeżeli się interesujecie katastrofami UFO i paleoastronautyką. Pierwszy przypadek to słynne uralskie sprężynki. Opowieści o nich się pojawiły w dwóch rzutach, tuż po upadku ZSRR oraz względnie niedawno w roku 2008. Oficjalna wersja tej historii mówi, no tuż po upadku Związku Radzieckiego, kiedy Ural przeczesywali poszukiwacze złota i innych cennych kopalin, to natrafiali na zagadkowe, nierzadko mikroskopijne obiekty, umownie nazywane sprężynkami właśnie, tak one wyglądały na pierwszy rzut oka. Były to przedmioty mierzące od 3 cm długości do rzekomo nawet setnych części milimetra. Pisano, że te najmniejsze nie mogły zostać wyprodukowane w żaden sposób przez człowieka. Znajdowano je, te sprężynki, ale to są informacje pochodzące z literatury paleoastronautycznej, która mogła co nieco tam naciągać, na głębokościach sugerujących, że te artefakty, tą drobnicę, tak, wykonano jakieś 20, a nawet 300 tysięcy lat temu. Ten rozstrzał dat był ogromny. Stąd padł pomysł, że uralskie sprężynki to są jakieś pozostałości po obcych, którzy niegdyś odwiedzili Rosję, kiedy jeszcze Rosji nie było. Potem się jednak okazało, że te sprężynki znajdowane są nie tylko na Uralu, ale również dalej na wschód, na przykład na Czukotce, o czym donosił w roku 2008 poszukiwacz złota Michał Koszman.
I wtedy też pojawiła się koncepcja, powtarzana oczywiście również wcześniej, że to raczej nie jest wytwór obcych, ale pozostałość po wojskowych fabrykach, które w czasach tzw. Wielkiej Wojny Ojczyźnianej ewakuowano właśnie na wschód Związku Radzieckiego. Ewentualnie to były fabryki, gdzie wykorzystywano potem na przykład więźniów politycznych. W każdym razie zagadka sprężynek z Rosji nadal się utrzymuje, choć w ich przypadku coś tam wiadomo. Bo na przykład literatura podaje, że analizy przeprowadzone w Syktywkarze, stolicy Komi, Republiki Komi, wykazały, że większe sprężynki były wykonane z miedzi, natomiast te mniejsze z wolframu i molibdenu. Zatem ta możliwość wstępnie odpadała, no bo co prawda są tajemnicze materiały z Rosji, ale wiadomo, z czego są złożone. Ale jest też drugie źródło tak zwanych egzotycznych materiałów z Rosji. Chodziło o szczątki rzekomego UFO po katastrofie w Dalniegorsku. Ona miała miejsce w styczniu 1986 roku na radzieckim Dalekim Wschodzie, w mieście położonym w górach Sichote-Aliń. I tamtego wieczora zaobserwowano nad miastem zagadkowy czerwony obiekt, który kiedy się znalazł nad jednym ze wzgórz o numerze 611. Było to bezimienne wzgórze, które górowało nad miastem. To się zaczął unosić, opadać, aż w końcu się rozbił na wzniesieniu, czemu towarzyszył głuchy dźwięk. UFO płonęło jeszcze przez jakiś czas, co miało być obserwowane przez ludzi, którzy się temu przypatrywali z miasta. Na miejsce, ale dopiero po jakimś czasie wysłano ochotników pod przewodnictwem doktora Walerego Dwużilnego. O dziwo obiektu z Dalniegorska nie sprzątnęło wojsko z niewiadomych powodów. Dwużilni pomimo zimowych warunków dotarł na miejsce z kolegami, odkryli taką skalną półkę, gdzie odnaleziono, jak czytamy, szczątki UFO oraz fragmenty spalonego drzewa, które dziwacznie pachniało, emitując taką bardzo chemiczną woń. Ekipa z Dalniegorska zebrała na miejscu szereg pozostałości obiektu, który spłonął. I były to m.in. metalowe sferule, fragmenty stopionego metalu. Także fragmenty czegoś, co nazywano siateczkami, ale były też fragmenty materiału zeszklonego. Najciekawsze były te siateczki, które wyglądały na robotę niezwykle precyzyjną. Wykonano je z cieniutkich włókien, pomiędzy które wetknięto włókna złota. Były też siateczki innego typu, które, jak ustalono, się składały z 18 pierwiastków. Analizujący te próbki z Dalniegorska metalurdzy, eksperci z lokalnego zakładu, a także inni specjaliści orzekli, że wykonanie materiałów o podobnym składzie i stopniu skomplikowania wydaje się w ziemskich warunkach niemożliwe.
Dwużilny otrzymał też raport z Izmiranu, to jest Instytut Ziemskiego Magnetyzmu, Jonosfery i Rozchodzenia się Fal Radiowych, którego specjaliści brali udział w pracach radzieckiego programu badań nad UFO o kryptonimie Sietka AN. I przeanalizowawszy skład tych kulek ze wzgórza 611, uczeni z Izmiranu stwierdzili, że wykonano je z materiałów z pokładów na północ od Bajkału. Czyli wszystko wskazywało na to, że to był obiekt ziemski, ale Dwużilny chciał bardzo wierzyć w UFO i doszedł do wniosku, ogłosił, że UFO pozaziemskie, które się w Dalniegorsku rozbiło, do swej konstrukcji lub naprawy wykorzystywało ziemskie materiały. Jeżeli chodzi o wyjaśnienia racjonalne, no to sugerowano, że obiekt, który się wtedy rozbił na wzgórzu, mógł być satelitą albo na przykład balonem szpiegowskim, japońskim albo amerykańskim. Mówiono też, że może to być testowa konstrukcja radziecka, ale to dziwne, że jej nikt nie przejął. W każdym razie ten balon nadleciał nad Dalniegorsk, doznał awarii i uległ autodestrukcji, opadając na jedno ze wzgórz. Zatem, czy do MUFON-u trafiły materiały z Dalniegorska? Czy o tym się dowiemy w lipcu na tej przełomowej konferencji? Nie wysłał ich na pewno Dwużilny, który zmarł w 2014 roku, ale może ktoś, kto te materiały zachował w swoim archiwum. Taka możliwość też początkowo była brana pod uwagę przeze mnie na przykład. Ale koniec końców okazało się, że to nie są ani szczątki pochodzące z Uralu, ani z Kamczatki, ani z Dalniegorska. Czy MUFON, jeżeli chce być traktowany poważnie, to ryzykowałby analizowanie materiałów od nieznanej osoby, która mogła być prowokatorem? Ja tutaj nie chcę w żaden sposób umniejszać relacjom na temat UAP-ów z Rosji czy ZSRR. One są fascynujące, ale widzimy też, że w Rosji został nałożony na tą tematykę kaganiec. Dlaczego? No tutaj się możemy zastanawiać. Możliwe, że władze rosyjskie obawiają się tego, co miało miejsce po upadku ZSRR, kiedy wielu sowieckich wojskowych za kilka dolarów wyjawiało zachodnim źródłom różnego rodzaju tajemnice, także te związane z UFO. A dzisiaj w rosyjskich mediach wyraźnie widać, że jest embargo na informacje, to znaczy pisze się o Graszu i podaje najnowsze informacje z zagranicy, ale nic się nie mówi o UFO w Rosji. Być może ma to również związek z trwającą tam sytuacją, że tak powiem, polityczną. Dobrze, słuchajcie. Okazało się, koniec końców, bo może żeśmy się oddalili nieco od tematu, że MUFON nie pokaże ani sprężynek uralskich, ani sprężynek czukockich, ani nawet fragmentów obiektu z Dalniegorska. 21 czerwca na kanale Psicoactivo Podcast jego autor, dziennikarz Paweł Ibara Meda, opublikował treść e-maila od Earla Greya Andersona, jednego z dyrektorów MUFON-u, konkretnie kierownika sekcji MUFON-u w południowej Kalifornii. Ibarra zapytał go o to, czy może podać jakieś szczegóły na temat tego tajemniczego materiału, na temat tych tajemniczych próbek. No i Anderson mu odpowiedział. Odpowiedział między innymi, że po pierwsze, próbki miano zbadać metodą fluorescencji rentgenowskiej. Tylko. No dobrze, ale to nic. Posłuchajcie, skąd się te próbki wzięły. I trzymajcie się fotela. Anderson na pytanie o to, skąd pochodzą próbki rosyjskie, odpowiada. Cytuję. Materiały najwyraźniej zamanifestowały się koło Rosjanina, który brał udział w sesji medytacji CE5, podczas której obcy komunikowali się z nim telepatycznie. Koniec cytatu. Tak, materiał, który ma zmienić oblicze dziejów, zmienić oblicze ufologii, pojawił się najwyraźniej drogą materializacji, jak się domyślam, i to najwyraźniej się pojawił, bo Anderson używa takiego słowa, przy medytującym obywatelu Rosji. Jeżeli ktoś nie wie, czym jest C5, to jest taki protokół kontaktowy z obcymi, bardzo kontrowersyjny, wykorzystujący medytację i inne podobne techniki jak ESP do komunikacji z obcymi właśnie. Tą tematykę spopularyzował dr Steven Greer, natomiast nie wiemy, czy on ma z tym jakikolwiek związek, z tym, co zrobi MUFON. Anderson dodał jeszcze, że MUFON był początkowo sceptyczny, no ale przeanalizowali ten zmaterializowany cudownie materiał, no i się okazało, że 90% tej materii to jest jakiś coś nieznanego. Jak to podsumować, drodzy Państwo? Ja powiem tyle. Także tak, będziemy czekać na 13 lipca, zobaczymy, co pokażą. Osobiście jestem mocno zaskoczony tonem i narracją ze strony MUFON-u, który obiecał nie wiadomo co, ale szczegóły nie napawają optymizmem. No i na koniec obiecane słówko o MUFONie. Ta organizacja ma już swoje najlepsze lata za sobą. W ostatnich zaś latach była targana przez różnego rodzaju skandale i skandaliki, także obyczajowe. Wtedy było o niej głośno w mediach głównego nurtu. MUFONowi się zarzuca wiele rzeczy. Przede wszystkim to, że zbierając relacje UFO, no, pakują do wora dosłownie wszystko, bez poddawania tego wstępnej selekcji. Grupa też bywa uważana za głównego dostawcę historii ufologicznych dla sieci telewizyjnych. Czy w lipcu tego roku MUFON dokona przełomu w ufologii? Czy wbije sobie gwóźdź do trumny? I to już taki ostatni. Czekam jak zwykle na wasze komentarze. Pamiętajcie o opcjach wsparcia kanału i audycjach archiwalnych. No i cóż, do usłyszenia w kolejnym odcinku UFO Historii.